Na początek pani poseł gratuluję ponownego wyboru. Dzisiaj bardzo ciężki dzień dla pani poseł. Właśnie pani, no, z przykrością można stwierdzić, przegrała batalię o wicemarszałka. Jak pani to skomentuje?
Przede wszystkim tu nie chodziło o moją osobę, tutaj chodziło o postawienie sporu pomiędzy tym, co mówi Palikot, a pomiędzy tym, co mówimy my w Solidarnej Polsce, czyli wartości chrześcijańskie, wartości rodziny, wartości dotyczące wychowania młodych ludzi. Tak naprawdę dzisiaj Platforma Obywatelska przeszła test, swoisty test, czy woli koalicję z Palikotem we wszelkich sprawach, bo tak naprawdę to ona zdecydowała, że pani Nowicka została wicemarszałkiem Sejmu, zatem właśnie w prezydium Sejmu będzie można toczyć wojnę o krzyż również. Między innymi wojnę o krzyż i wojny ideologiczne, więc w mojej ocenie dzisiaj to był test dla Platformy Obywatelskiej i okazało się, że Platforma Obywatelska opowiedziała się za Palikotem, czyli mamy sojusz również ideologiczny Platformy z Palikotem. Była i moim zdaniem u nich mogła obowiązywać dyscyplina głosowania w sprawach ideologicznych.
Pani poseł, jeszcze tylko jedno krótkie pytanko. To, że pani poseł Kopacz została marszałkiem Sejmu, dobrze czy źle dla Polski?
No cóż, pani Kopacz nie sprawdziła się jako minister zdrowia. Myślę, że nikomu nie trzeba dzisiaj w Polsce mówić o tym, jak wygląda służba zdrowia i do jakiego stanu została doprowadzona. Rozgrzebana reforma, długie kolejki do specjalistów, drogie leki. To jest obraz, jaki po sobie brak gipsu, pamiętam pana redaktora, tak, i to zastrzeżenie, dość ważne zresztą, bo to wszak chodziło o pańskie zdrowie. I myślę sobie, że tak, jeśli będzie takim marszałkiem, jakim była ministrem zdrowia, to ja jestem pełna obaw. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.